Kochani, dzisiaj Parkusia, ta gołąbeczka z parku z moim znacznikiem, pokazała zdecydowanie, że chce się kąpać. I w związku z tym takie dzisiejsze mikołajkowe wydanie. <laughs> Już nic nie miałam nagrywać raczej dzisiaj. Idę jeszcze poszukać orzełka, czy przypadkiem się dzisiaj nie znajdzie. Ale myślę, że on gdzieś tam szczęśliwie w innym terenie urzęduje póki co. A tu Parkusia, taki prezent. Wzięła się za kąpiel. To jest taka zaradna gołąbeczka. Trochę mało ma tam tej wody. Ona ma w większym pojemniczku, ale to ma pojemniczek do picia i tam rozpoczęła tą kąpiel. I myślę, że tu będzie kontynuować sobie. O. I tak się będzie kąpać dzisiaj. O. Dosyć duży ten talerz. Na początek musi sobie nóżki wymoczyć. Pobadać wodę, czy bezpiecznie. Głębokość chyba zbadać i w ogóle, czy się woda nadaje do kąpieli. O, fajnie. No fajnie, że nawet się tutaj wykąpie. To znaczy, że się czuje bardzo swobodnie. Ona zresztą jest taki rezolutny gołąbek. No, na razie przerwa. Może i tam doleję jeszcze trochę tej wody, żeby miała więcej. No. A może? Może nie potrzeba? Coś jej tam nie bardzo chyba pasuje, ale nie wiem co. A to trochę poje. Gdzie wszystkie gołąbki dostały słonecznik tutaj te moje póki co w mieszkaniu. Ach, to jest taki, no to jest też wulkan energii, tak jak Zosia. Taki gołąbeczek energiczny. Wszędzie pełno tej Parkusi.
Nie wie już, czy ma się kąpać, czy ma sobie posiedzieć na sianeczku, czy pojeść trochę. Wody dolałam. Zobaczymy, co teraz. Czy będzie taka prawdziwa kąpiel i będzie się chlupała w tej wodzie, czy tylko tak sobie nóżki zamoczy. A no chyba tylko nóżki i sobie siedzi póki co. <laughs> No ale tak to powiedzmy taka była zapowiedź kąpieli. Zaczęła od pojemniczka, tutaj ma taki większy na wodę. Zaraz, zaraz, zaraz. O, już sobie też tam nasypała. Taki większy i zaczęła od tego pojemniczka i zobaczymy, może jeszcze wejdzie do wody. Na razie odpoczywa w swoim gniazdku podwyższonym. No jednak Parkusia sobie siedzi w swoim gniazdku. To była tylko taka zapowiedź chęci kąpieli, więc na razie kończę filmik. Myślę, że ona się wykąpie w tej wodzie, tylko na spokojnie, jak słoneczko zajrzy przez okno, to ona będzie się kąpała. Pozdrawiam, kochani. No, takiego uroczego mikołajkowego dnia.